No i jedzie teraz ten, zobaczymy, co to jedzie. Berolinum jedzie, ale co, co, co prowadzi? Jestem bardzo ciekawy. Mam informację, że będzie to lokomotywa z pociągu Tyskie i może i wagony. No, pięćdziesiąt pięć minut opóźniony. O, Tyskie. Tak, jeden, jeden wagony Tyskie.
Hej, kapitanu!
Pozdrawiam. Co to był? Ktoś znajomy kapitano mnie nazwał. Kurde, jakiś miał miłośnik kolei. Moja cierpliwość została wynagrodzona, także dziękuję za uwagę.